Witajcie wszyscy. Ja jestem Łukasz, a to jest moja subiektywna opinia na temat anime Zapiski zielarki. Mam nadzieję, że film wam się spodoba. Jeżeli tak, to proszę zostawcie subskrypcję na moim kanale. Jeżeli nie, to napiszcie o tym komentarzu. Po prostu nie wiem, film był badziewny i tyle. Dziękuję za cokolwiek co zrobicie. Więc przejdźmy do tematu. Anime opowiada bardzo dobrze historię, mam wrażenie. Anime mi się nie nudziło i nie było dla mnie monotonne. To jest na pewno wielki atut, bym powiedział, dla tego anime. Gdyż jest po prostu to bardzo dobry znak, że historia jest prowadzona i adekwatnie szybko, ale nie jest jednocześnie za wolno prowadzona, co często możemy spotkać w niejednym filmie czy właśnie anime. Gdy historia jest prowadzona dla nas za szybko, o wiele ciężej nam jest się przyzwyczaić do bohaterów i zrozumieć niektóre aspekty. Natomiast gdy jest wolno prowadzona, to bardzo często po prostu jest nudząca dla nas najzwyczajniej, co jest dość co najmniej karygodne, jak niedobre. Na pewno na duży plus zasługuje tutaj kreska, która jest bardzo ładna. Oprawa graficzna poniewala, jest bardzo ładna, mi się bardzo podoba, więc nie mam co narzekać na oprawę graficzną, jest cudowna. Ale na równie duże, a nawet myślę, że większe pochwały zasługuje tutaj fakt na to, że zakończenia odcinków są dobrze robione pod tym animem.
天使様。なん でここにいるんです？
Się spotkałem z bardzo dużą ilością anime ostatnio wychodzących, które miało bardzo duży, ale to bardzo duży problem z zakończeniem odcinków. To jest wręcz karygodne. Jeżeli ja oglądam odcinek i on się cały czas dzieje tak dość po prostu zwyczajnie, nie jest ani wow, ani badziewie, jest po prostu zwyczajny, to ja liczę na to, że się wydarzy coś pod koniec odcinka, na co po prostu będę mieć tak, kurde, muszę czekać te 8 dni czy 7, aż wyjdzie kolejny odcinek, nie wytrzymam.
これ、毒 です。
Ja po prostu powinno być coś takiego. Powinien być tak to zrobione pod koniec odcinka, że z niecierpliwością będziemy czekać na następny odcinek. To jest bardzo potrzebne w jakimkolwiek, czy to serialu, czy anime w tym wypadku, gdyż to napędza po prostu serię. Bez tego po prostu by ona nam się znudziła. Nieraz tak miałem, że po prostu nie oglądałem dalej, albo po prostu przerwałem, Albo właśnie nie było nic ciekawego. Po prostu leciało, leciało, oglądałem sobie tak, nie wiem, z 3, 4, może 6 odcinków i po prostu przestałem, bo zakończenia były za nudne odcinków. I to bardzo mocno właśnie rzutuje na anime. A w tym wypadku jest to genialnie zrobione, że nie odczułem tego ani razu. Zawsze chciałem po prostu obejrzeć nowy odcinek Zielarki. Jest to niebywałe. Niebywałe. <laughs> Mniejsza. Jest to niesamowite, że jest to tak dobrze zrobione.
なんでここにいるんです？
Mi się super to oglądało i polecam każdemu, żeby to obejrzał. To jest niebywale dobre anime. Ów anime zebrało ocenę 8,9 i 3 na My Anime List, co świadczy o jego bardzo dobrym odzewie i o tym, że już mamy potwierdzony nawet drugi sezon. Jest to niebywałe. Zaraz po prostu emitacji pierwszego sezonu został zapowiedziany praktycznie od razu drugi. To się bardzo rzadko zdarza, z racji, że to nie jedno już anime posiadało jeden sezon i czekaliśmy chociażby kilka lat na to, żeby nastał następny. I się nieraz nie doczekaliśmy, bo po prostu za słabo się sprzedało. A tak dużo dobrych anime nie dostało drugiego sezonu, chociażby Tomodachi Game. Było bardzo dobrym anime, obejrzałem je z niecierpliwością, oglądałem całe. I duszkiem to połknąłem, ale nie dostało, bo się źle sprzedało. A to zapiski zielarki się sprzedało tak dobrze, że nie musieliśmy czekać prawie wcale i od razu został nam potwierdzony drugi sezon. Jest to niebywałe. Więc to świadczy bardzo mocno nad tym, że anime jest bardzo dobre i jest po prostu niebywałe w swojej okazałości. <clears throat> Główną bohaterką jest tutaj Mao Mao, która ma po prostu fascynację nad truciznami. Ona kocha nad życie do trucizny i nieraz możemy to zauważyć nad tym, jak się cieszy tym, że dostanie węża, który może ją po prostu zabić na strzała i ma taką truciznę na swoim arsenale, powiedzmy to, na swojej dyspozycji.
なんでここにいる？
Może tego użyć zapewne na sobie, bo nawet bym mógł ją opisać wręcz masochistką, która testuje na sobie trucizny, bo lubi to, I guess. To jest po prostu bardzo dobrze na pewno zagrana i napisana postać. Jeżeli już o pisaniu mowa, to zapiski zielarki, jak to większość anime, jest na podstawie mangi, która była pierwsza.
これ。
Ale manga się bardzo źle określiłem. Nie to, że bardzo słabo się sprzedała, tylko była dość mało znajoma na pewno w Polsce i ogólnie odnosiłem wrażenie, że mało osób o niej wie. Ale teraz po emisji samego anime bardzo, ale to bardzo manga zaczęła się lepiej sprzedawać. Jestem tego praktycznie pewien. Świadczy o tym, że po prostu to ma wysokie oceny. To logiczne, że od razu ludzie, zaczną wyjdzie drugi sezon, będą chcieli się szybciej tego dowiedzieć, temu sięgną po mangę. Bo gdzie szybciej jest dowiedzieć się, co wydarzy się w historii, jeżeli nie sięgnąć po oryginał. <clears throat> Więc anime jest po prostu bardzo dobre. To jest anime, które konkuruje obecnie o jedno z najlepszych anime w sezonie, razem z Solo Leveling i z anime The Danger in My Heart. To jest po prostu wow. To jest trzy najlepsze anime, które wychodziły i wychodzą w bardzo bliskim odstępie czasowym od siebie. I po prostu są super. Nic dodać, nic ująć. Wszystkie anime, a zwłaszcza zielarka, jest po prostu bombowa. Na pewno nagram wam jeszcze film o dwóch pozostałych, które wymieniłem. A na chwilę obecną się z wami żegnam. Do usłyszenia w następnych.